Halo?
A, dzień dobry. Zasłuchałem się w pana muzyce.
No.
Dzwonię w sprawie Golfa dwójki.
No.
On jest w tym, w hatchbacku, tak? Znaczy no, trzydrzwiowy jest.
Jest trzydrzwiowy, dokładnie tak.
Tak. Powie mi pan coś więcej o nim? Bo to jest benzyna plus LPG, to bardziej benzyna czy bardziej LPG?
Wie pan co, no gaz ma już z 8-10 lat, więc chodzi na benzynie oczywiście, to gaźnik jest, więc tam nie ma czego zatrzeć.
Mhm.
Natomiast gaźnik na wolnych tak sobie chodzi, na wolnych byle jak, tak?
Aha, no.
Także na benzynie odpala, ale gaźnik byłby do regulacji jak to w Golfie po prostu. Na gazie chodzi ładnie, no bo tam nie ma żadnych oporów, więc nie ma z tym stresu.
Mhm.
Auto jest na zimówkach, ma z przodu jakieś tam dwie alufelgi, z tyłu stalówki, tam już w dupie z tym.
Mhm.
Samochód, szkoda go skasować, bo samochód nadaje się do jazdy, no to jest, że tak powiem, sąsiad tym jeździł, no my handlujemy częściami, szkoda go skasować, bo jeszcze pojeździ, no.
No. Proszę pana, bo ja mi chodzi o to, że ja go chcę do tuningu, tak? Chcę zrobić z niego wielki projekt.
No to jest pan piątą osobą przed chwilą, która właśnie wszyscy dzwonią, chcą z niego robić rajdówki jakieś tak dalej, tak dalej.
No właśnie. No i idealna, idealna baza.
Także jest to karoseria naprawdę nadająca się do dalszych, bo kielichy zdrowe, karoseria jako taka naprawdę zdrowa, gdzieś na nadkolu z tyłu ma jakąś tam korozję i na progu gdzieś, ale to powierzchowne.
Mhm.
Ogólnie z tego rocznika samochód naprawdę jeszcze ze stali, tak? Nie z plastiku, tylko jeszcze ze stali.
No właśnie.
No.
Dokładnie, bo kiedyś te samochody jednak były porządnie robione, a nie to co teraz.
No były dokładnie tak. Zawieszenie jako takie, no inaczej, ten samochód odpala i jedzie, tak? Można jechać na koniec świata.
No tak.
Natomiast kto sobie co chce z tego zrobić, nie ma problemu. Może pan nim nie wracać, możemy go załadować na lawetę i w jakichś niedużych pieniądzach go zawieźć.
Proszę pana, to jest przyjemność wracać Golfem dwójką, proszę pana.
To wszystko zależy od tego. Wiem, o co chodzi.
Wie pan jaki szpan na wsi po prostu?
No może być, no, czy pan, czy nie.
No.
No generalnie Golf dwójka, jeżeli komuś jest potrzebny, to auto jest aktualne.
No, super jest. A kiedy by można było go zobaczyć albo coś? Bo ja bym był bardzo zainteresowany.
Proszę pana, pracujemy do 17.
Okej, bo ono tu widzę za 999 zł, tak, proszę pani?
Tak, tyle.
Znaczy, proszę pana.
Nie kosztuje 1200, nie kosztuje 1500, kosztuje 999.
No i proszę pana, to mi się podoba, tak, że jest adekwatna cena
Do samochodu.
do stanu samochodu, tak.
Dokładnie.
Powiem panu jeszcze tak, że to jest napęd na tył, tak? Jak to w Golfach.
Nie, no napęd przedni.
Napęd, no, myślałem, że się pan nie zna, dlatego sprawdzałem. A więc tak, widzę, że to trochę maska zgnita i no, nie powiem, powiem szczerze, dałbym 800 zł za niego.
No mam tu oferentów, którzy chcą płacić i jechać, także wie pan, generalnie ja nie robię licytacji w takich samochodach.
Na już. Proszę pana, dobra, jak ma pan tych klientów, to ja daję 1200, ale on ma być mój.
No właśnie. Dobra, jak będzie pan się do mnie wybierał, proszę o telefon, jestem.
Już się wybieram, proszę pana, ja już wsiadam w pociąg i jadę do pana, proszę pana, bo to jest taki Golf, że tego nie można po prostu ominąć tej okazji.
No to może pan.